Historia na wyciągnięcie ręki. Odkryj z nami sekrety przeszłości. Mieszko I, część pierwsza. Wiking z krwi i kości. Skupimy się na genezie Mieszka I. W kolejnych dwóch rozdziałach przyjrzymy się jego rządom oraz dziedzictwu, które pozostawił. Rozpoczniemy opowieść o pochodzeniu pierwszego z dynastii Piastów. Niezbędne jest zagłębienie się w historię i kulturę grupy etnicznej, która odgrywała znaczącą rolę w wczesnej Europie, czyli Wikingach. Wikingowie byli nieustraszonymi wojownikami i odkrywcami z północnej Europy. Przez wieki budzili strach i podziw w sercach tych, którzy słyszeli o ich legendarnych wyprawach. Żyli od VIII do X wieku. Pochodzili głównie z terenów dzisiejszej Norwegii, Szwecji i Danii. Ich życie było nierozerwalnie związane z morzem. To na falach morza odnajdywali nowe lądy, prowadzili handel i przeprowadzali błyskawiczne, zaskakujące najazdy. Ich długie łodzie były doskonale skonstruowane. Dzięki tym łodziom dotarli do odległych zakątków Europy, a nawet przekroczyli granice Starego Świata, docierając do brzegów Ameryki Północnej. To uczyniło ich jednymi z pierwszych europejskich odkrywców tego kontynentu. Wikingowie nie byli jednak tylko najeźdźcami i piratami. Często przedstawiani jako brutalni, byli także zdolnymi kupcami, rzemieślnikami i osadnikami. Zakładali kolonie na terenach, które dziś znamy jako Islandia, Grenlandia oraz północna część Francji zwana Normandią, zawdzięczają swoje nazwy północnym wojownikom. Ich społeczeństwo miało złożoną strukturę społeczną, z ważnymi zgromadzeniami wolnych ludzi. Te zgromadzenia decydowały o wspólnych sprawach, co podkreślało rolę wolnych ludzi w społeczeństwie. Wikingowie byli znani z bogatej kultury materialnej i wyjątkowej sztuki zdobniczej. Ich sztuka przetrwała wieki w postaci skarbów, biżuterii oraz runicznych inskrypcji. Dziedzictwo Wikingów jest obecne w wielu aspektach współczesnej kultury i wyobraźni. Mitologia Wikingów pełna jest bogów takich jak Odyn, Thor i Freja oraz heroicznych sag, które do dziś inspirują twórców filmów, literatury i gier. Wikingowie już nie przemierzają mórz w poszukiwaniu nowych ziem, ale pozostają symbolem odwagi i odkrywczości.
Ich duch wciąż żyje w kulturze i mitach. Mieszko, urodzony między 920 a 940 rokiem, pochodził z dynastii Piastów. Był synem Siemomysła i wnukiem Lestka. Mieszko zmarł 25 maja 992 roku. Jego panowanie zaczęło się około roku 960. Był pionierem w kształtowaniu państwa polskiego i wprowadził je do kultury chrześcijańskiej przez chrzest Polski w roku 966. Jego rządy trwały aż do śmierci w 992 roku. Rodzina Mieszka stanowiła fundament dynastii Piastów, rządzącej Polską przez wiele wieków. Mieszko był żonaty z Dobrawą, czeską księżniczką, która miała znaczący wpływ na jego życie oraz rozwój państwa polskiego. Mieszko I przyjął chrześcijaństwo. Z tego związku pochodził Bolesław Chrobry, przyszły król Polski. Mieszko miał też dzieci z poprzednich związków, w tym córkę Świętosławę Syry. Świętosława Syra wyszła za mąż za króla Szwecji Eryka Zwycięskiego, a potem za Sfa Widłobrodego, króla Danii i Anglii. Stała się matką Kanuta Wielkiego. Po śmierci żony Mieszko ożenił się ponownie z Odą, pochodzącą z niemieckiej rodziny arystokratycznej. Była córką margrabiego Marchii Północnej, Dytryka. Ślub odbył się w 970 roku. Z tego małżeństwa urodził się syn Mieszko, który zmarł młodo, oraz córka Ry, która wyszła za mąż za Hermana II, hrabiego Palatynatu Lotaryngii. Rozważania nad genezą polskiej państwowości skupiają się na postaci Mieszka I, historycznie potwierdzonego władcy Polan, będącego tematem fascynujących dyskusji i analiz. Tradycyjne narracje utrwalone przez kronikarzy przedstawiają Mieszka jako legendarnego władcę pochodzenia piastowskiego, co ma swój urok, ale rodzi pytania o jego faktyczne korzenie. W średniowieczu panowała zgodność, że pierwszy władca Polan powinien pochodzić z terenów, które później stały się kolebką polskiej państwowości, co wydaje się logiczne i zrozumiałe. Tożsamość narodowa kształtowała się wtedy na podstawie wspólnego pochodzenia, języka i tradycji, co wpłynęło na rozwój polskiej państwowości i jedności społecznej. Władca, który byłby rdzennym Słowianinem z polskich ziem, była nie tylko atrakcyjna, ale i bardzo korzystna wobec kronikarzy, królów oraz Kościoła katolickiego. Taka narracja umacniała legitymizację władzy oraz poczucie wspólnoty i ciągłości historycznej w ówczesnym społeczeństwie, które szukało korzeni i tożsamości. Jednakże z biegiem czasu pojawiają się coraz to nowsze dowody, sugerujące, że przodkowie Mieszka I mogli mieć korzenie skandynawskie, co zmienia tradycyjne spojrzenie. Ta teoria, choć przez długi czas marginalizowana i ignorowana, zaczyna zyskiwać na znaczeniu, mimo że stoi w sprzeczności z utrwalonymi przekonaniami. Argumenty o skandynawskim pochodzeniu Mieszka opierają się na lingwistycznych, archeologicznych i porównawczych badaniach z regionami europejskimi, gdzie wpływy wikingów były niezaprzeczalne. Tradycyjna narracja o słowiańskich korzeniach Mieszka ma swoje miejsce w historiografii polskiej, ale nie można ignorować rosnącej liczby dowodów na jego skandynawskie pochodzenie. Ta nowa perspektywa wzbogaca rozumienie historii Polski i umieszcza ją w szerszym europejskim kontekście, podkreślając znaczenie wymiany kulturowej między regionami. W tytule stawiamy tezę, że Mieszko I był wikingiem z krwi i kości, a obecny stan wiedzy i dowody czynią tę hipotezę trudną do zignorowania. Historyk Andrzej Zieliński wysuwa tezę o północnym pochodzeniu przodków Polan. Uważa, że Królestwo Piastów to jedno z wielu gałęzi skandynawskiej dynastii dominującej w Europie. Dominacja dynastii skandynawskich obejmowała obszary wokół Morza Bałtyckiego. Karol Szajnocha już w XIX wieku zasugerował, że Mieszko mógł być skandynawskim wikingiem zdobywającym tron siłą. Szajnocha badał korzenie Polski i normandzkie podboje rozciągające się od Morza Śródziemnego po wschodnie brzegi Bałtyku, północną Francję, Irlandię i Anglię. Zadaje pytanie, jak to możliwe, że słowiańskie Pomorze między Odrą a Wisłą, tak blisko Skandynawii, miało uniknąć normańskich najazdów w ciągu ekspansji. Historyk uważa, że to niemożliwe, by wikingowie ominęli właśnie tereny Polski.
Ta teza pojawia się także w pracach Franciszka Piekosińskiego, autora dzieła o społeczeństwie polskim. Piekosiński argumentował, że suwerenność Polski była skutkiem dwóch normańskich najazdów, z których drugi miał miejsce w średniowieczu, wpływając na kształt państwa. Na początku X wieku Mieszko I mógł mieć jednego lub dwóch przodków skandynawskiego pochodzenia, zanim sam objął władzę jako książę Gniezna. Tezę tę wzmacnia legenda o tajemniczym przybyszu z dalekiej północy, Piotrze Duńczyku, uznawanym za założyciela Wiślicy i Tyńca. Według opowieści przypłynął Wisłą z liczną drużyną Normanów na początku wieku i siłą zdobył obszerne ziemie, które później rozszerzył. Możliwe, że to on był ojcem lub dziadkiem Mieszka I. Państwo założone przez niego nie nazywało się wtedy kraj Polan, lecz Wlandia. Nazwa Wlandia pojawia się w starszych źródłach, co historycy potwierdzają badaniami dokumentów i wynikami archeologicznymi. Te dowody wskazują, że państwowość polska została ukształtowana przez Wikingów, a Polska była jednym z terytoriów zdobytych przez najeźdźców z północy. Podobne procesy z normańskimi wodzami zdobywającymi władzę siłą miały miejsce w tym samym czasie na Rusi. Ruryk dał początek dynastii rządzącej przez kolejne stulecia, podobnie jak Piotr Duńczyk w Polsce. Truvor był sławnym jarlem, któremu poświęcił opowieść znany kronikarz ruski Nestor. Przypuszcza się, że te opowieści stały się źródłem legendy o Lechu, Czechu i Rusie. Lech, Czech i Rus są rzekomymi założycielami trzech najpotężniejszych słowiańskich dynastii. Długie łodzie Wikingów docierały w górę Wisły aż do okolic Krakowa. Szlak wodny Odry i Nysy Łużyckiej umożliwiał im penetrację regionów Europy Środkowej. Nic nie stało na przeszkodzie, aby któryś wodzów zainteresował się żyznymi ziemiami Polan. Te tereny były znacznie atrakcyjniejsze niż niegościnne pustkowia, z których pochodzili przybysze ze Skandynawii. Wykazywali niezwykłą zdolność do asymilacji i adaptacji miejscowych obyczajów. Z niezwykłą zręcznością wtapiali się w miejscową ludność.
Na podbitych terenach działali według podobnego schematu, nigdy nie sprowadzając osadników ze Skandynawii. Zawsze starali się tworzyć struktury państwowe oparte na rdzennej ludności i władzach ziem Słowian wschodnich. Podobnie jak czynili to w Anglii, Irlandii czy północnej Francji, tworzyli rozległe obszary zamieszkiwane przez Wikingów. Kolejnym dowodem jest pochodzenie tajemniczego imienia Mieszko, które nie pojawia się w innych kontekstach i było różnie interpretowane. Imię Mieszko bywało interpretowane jako polska wersja skandynawskiego imienia Bjorn. Niektórzy uczeni spekulują, że Mieszko był drugim imieniem księcia nadanym mu na chrzcie. Pierwsze imię księcia mogło brzmieć Dago i również miało skandynawskie pochodzenie. Teoria ta opiera się na tajemniczym dokumencie, który zaczyna się od tekst Dagome Iudex. To późniejsze streszczenie aktu, w którym Mieszko powierzył swoje państwo opiece Stolicy Apostolskiej. Istnieje hipoteza o tajemniczym słowie Dagome. Słowo Dagome może kryć pierwotne imię Mieszka. Ta teoria nie jest spekulacją. Znajduje wsparcie w kronikach Gal Anona, który wspomina inne imię księcia. Jednym z dowodów skandynawskich wpływów w rodzinie Mieszka są nietypowe imiona córek z pierwszego małżeństwa: Gee, Astryda i Sygryda Sztorada, znana jako Świętosława. Decyzja słowiańskiego księcia o nadaniu egzotycznych imion swoim dzieciom może zaskakiwać, nawet jeśli Mieszko kochał swoją pierwszą żonę z Danii. Zastanawia fakt, dlaczego wszystkie córki otrzymały skandynawskie imiona, a nie tylko najstarsza, co mogłoby być wystarczającym uhonorowaniem. Ciekawe jest również, że córka Świętosławy, jeszcze wtedy nieznanego księcia słowiańskiego, została żoną dwóch kolejnych Skandynawów. Możliwe, że pierwszy z nich wysłał swatów do przyjaznego dworu swojego rodaka, łączyły ich więzy krwi lub narodowości. Kolejnym argumentem za skandynawskim pochodzeniem Mieszka są zapiski, które wskazują na bliskie związki i wpływy między rodzinami. Imiona i przydomki dróżnika księcia wskazują na pochodzenie z odległych terenów północnej części kontynentu.
a w polskiej heraldyce zachował się po nich niezatarty ślad w formie symboli runicznych. Istnieją przesłanki, że nie tylko Mieszko, ale również jego syn Bolesław mogli komunikować się ze swoimi wojami w języku nieznanym ludom słowiańskim. Gdyby obaj władcy byli genialnymi poliglotami, kroniki na pewno szeroko i głośno by o tym mówiły. Jednak brak jest jakichkolwiek wzmianek na ten temat. To skłania ku bardziej prawdopodobnej tezie, że dwóch pierwszych historycznych władców Polski porozumiewało się w języku normandzkim, zakorzenionym w ich rodzinnej kulturze i tradycji. Portret Mieszka zarysował jako pierwszy żydowski podróżnik i kronikarz Ibrahim Jakub, który czerpał informacje z relacji dworu cesarza Ottona I oraz księcia Bolesława, panującego w Czechach. Ibrahim Jakub nazywał Mieszka królem Północy, wskazując, że dysponował on 3000 pancernych, gdzie jedna setka równała się dwóm setkom innych wojów. Kronikarz podkreślił, że książę zapewniał swoim ludziom odzież, konie, broń i wszystko, czego potrzebowali do życia i walki. Była to słynna drużyna książęca, elita jego wojsk, która prawdopodobnie składała się z wyselekcjonowanych i dobrze wyposażonych wojowników. Tekst opowiada o pochodzeniu pierwszego historycznego władcy Polan, Mieszka, który mógł mieć związki z Normanami. Jego uzbrojenie i język wskazują na bliskie relacje z księciem. Mieszko pozostawał nie tylko na utrzymaniu władcy, ale ten angażował się w jego życie prywatne, dobierając mu nawet żony. Kronikarze zauważyli tę bliską osobistą zależność. Nowoczesne badania archeologiczne rzucają światło na postać Mieszka. Teoria o jego wikingowskim pochodzeniu zyskuje coraz więcej potwierdzeń dzięki znaleziskom archeologicznym. Odkrycia te zmieniają wizerunek Mieszka. Nie jest już tylko założycielem państwa polskiego, lecz także wojownikiem o skandynawskich korzeniach, co podkreślają znalezione ozdoby i broń. Rozwój technik badawczych i systematyczne poszukiwania na dawnych grodziskach doprowadziły do odkrycia przedmiotów wskazujących na silne kontakty handlowe i kulturowe ze Skandynawią. Analizy genetyczne szczątków z epoki Mieszka potwierdzają te związki kulturowe.
Władca mógł czuć się równie dobrze na pokładzie drakaru, jak i na tronie Piastów. Do tej pory Mieszko był głównie kojarzony z chrystianizacją i zjednoczeniem plemion słowiańskich. Teraz jawi się jako postać o wielowymiarowej tożsamości i bogatym dziedzictwie. Tekst opisuje postać łączącą słowiańskie i skandynawskie dziedzictwo, podkreślając jej zdolności przywódcze, strategiczne myślenie oraz sukcesy militarne. Sukcesy wojenne tej postaci można rozpatrywać w kontekście wikingowskich tradycji, które ceniły odwagę, spryt i umiejętność nawigacji w trudnych warunkach. Należy jednak pamiętać, że nowe interpretacje wskazujące na skandynawskie korzenie nie zmieniają faktu, że ta postać odegrała fundamentalną rolę w historii Polski. Był założycielem państwa i niezależnie od swojego pochodzenia z sukcesem zintegrował narodową tożsamość, tworząc trwałe podstawy państwowości. To koniec pierwszej części tekstu, która skupia się na roli tej historycznej postaci i jej wpływie na kształtowanie się Polski.